To, to jak wtedy jadłeś? No nie, wstawałeś, jadłeś śniadanie, to co mama dała, czy coś myślałeś?
Tak, jadłem, jadłem kanapki takie, jakie mama dała. Najczęściej były to dwie bułki z serem i z krakowską suchą, bo bardzo lubiłem.
Siema, witam wszystkich bardzo serdecznie. W kolejnym odcinku Pogadajmy o Radek Słodkiewicz, a dzisiaj, słuchajcie, cofniemy się do początków przygody z kulturystyką, przygody z ciężarami, do tego, jak zacząć trenować na siłowni.
Michał Karmowski.
Słuchajcie, zawsze rozmawiamy o takich rzeczach bardziej zaawansowanych i do mnie czasami piszą ludzie, że dopiero zaczęli swoją przygodę z siłownią i tak, tak naprawdę do końca nie wiedzą, jak się za to zabrać. Czy trenować jakimś full body workout, czy trenować pięć dni w tygodniu, czy trzy razy w tygodniu, jak podejść do tej diety. Mimo tego, że jest tak dużo tych informacji w necie, to tak naprawdę ci młodzi ludzie, którzy dopiero przychodzą na siłkę, nie do końca wiedzą, jak to zrobić.
No ale teraz właśnie pytanie, czy y, piszą do ciebie tylko młodzi ludzie, czy ogólnie ludzie, którzy dopiero zaczynają swoją przygodę, nie?
Wiesz, to znaczy ja tak tych, co, co widzę, bo czasami sobie tam wejdę na przykład na, na, ten, na to konto i sprawdzę, to widzę, że raczej młodzi ludzie, nie? Raczej młodzi ludzie.
Bo jest oczywiście różnica, jeżeli ktoś ma czterdzieści lat i dopiero zaczyna, a różnica jak...
Jasne. Ale jest młody stażem. A, tak.
Tak, a jest <laughs> młody stażem, a jest młody, bo jest młody po prostu i jeszcze młody stażem.
Tak.
Także myślę, że dzisiejszy materiał zrobimy głównie dla tych osób młodszych, początkujących.
Może dla takich, dla takich początkujących właśnie. Może nawet nie mówmy, że właśnie, że dla młodszych czy dla starszych, tylko może takich bardziej początkujących, którzy do tej pory nie trenowali siłowo.
Początkujących. Jasne. No to od czego zaczynamy?
Słuchajcie, no ja przede wszystkim y, powiem tak, najważniejsza sprawa to też jak ktoś przychodzi na siłownię, to żeby zdać sobie sprawę z tego, że nie można osiągnąć wszystkiego, nie wiem, w trzy miesiące czy w pół roku. Bo ja dlaczego o tym mówię? Dlatego, że też czasami zdarza mi się, że do mnie na siłkę ktoś przyjdzie, ktoś się zapisuje i pyta się, za ile czasu będzie tak wyglądał albo tak. No ja mu mówię, no słuchaj, musisz trenować dobrze to i tak dalej, no z dwa trzy lata i będziesz naprawdę zadowolony. On mówi, ło, to mi się nie opłaca tyle czasu i tak dalej, <laughs> więc, więc oczywiście, słuchajcie, nie ma czegoś takiego, że idziecie na przykład, nie wiem, na super siłownię albo do super trenera i on nagle z normalnego, że tak powiem, chłopaka, faceta, czy na przykład z normalnej kobiety, zrobi nagle gwiazdę fitnessu.
No właśnie.
Tak się nie da, to wiadomo, ja to zawsze mówię, że kulturystyka, czy ogólnie budowanie mięśni to jest taki bardziej maraton niż oczywiście sprint.
Sprint.
Wiadomo, że są osoby, które mają mega predyspozycje i robią te efekty znacznie szybciej, ale można powiedzieć, że większość z nas trenując osiąga ten efekt dużo, tak, dużo dłuższą pracą i no niestety też jakąś tam większą dozą, że tak powiem, poświęcenia siebie, więc Żeby nie tracić, ja też może powiem tak, na swoim przykładzie, jak ja zaczynałem trenować, miałem tam szesnaście lat, to według mnie straciłem wiele lat, wiele lat, nie mówię miesięcy, wiele lat na to, że trenowałem źle, nie miałem pojęcia o tym, jak trenować, jak jeść i tak dalej.
Zbliżony.
I myślę, że ten efekt, który osiągnąłem tam przez te kilka pierwszych lat, osiągnąłbym znacznie szybciej, gdybym miał kogoś takiego jak teraz na przykład ja, do kogo bym mógł pójść, zapytać, jak trenować, co zrobić i tak dalej. Nie wiem, czy, czy też miałeś też tak samo, czy ty zacząłeś i już wiedziałeś, jak to robić, kogoś miałeś.
Nie no, absolutnie nie. Ja zacząłem w wieku czternastu lat, wzorowałem się moimi kolegami, do których dołączyłem, e, bo oni już trenowali wcześniej w takiej samoróbnej e, siłowni w, w wózkarni zrobionej. I powiem tak, że akurat jeżeli chodzi w Gdańsku, tak.
Ale gdzie, w Gdańsku? A w Gdańsku kiedyś właśnie w tamtych czasach nie było dobrych siłowni? Bo ja to pochodzę z małego miasteczka, to wiesz, to tam nie mieliśmy żadnej siłowni.
Radek, jak miałem czternaście lat, to było trzydzieści lat temu, to powiem ci szczerze, nie pamiętam, żeby była jakaś inna siłownia poza y, studiem osiemdziesiąt dziewięć czy dziewięćdziesiąt dwa, już nie pamiętam. To było na Starówce w Gdańsku, y, ale tam miałem po pierwsze za daleko, y, a po drugie tam trenowali tylko tacy naprawdę już, y, że tak powiem, y, panowie spod ciemnej gwiazdy.
Tak. No, no, a kiedyś to było inaczej na siłowniach, nie?
Kiedyś to było zupełnie inaczej, no kiedyś...
Nie można było sobie tak, taki małolacik, nie mógł sobie pójść na siłownię.
Ależ absolutnie, no w ogóle słuchajcie, kiedyś to była taka hierarchia, że kto ma więcej w łapie, ten tu trenuje, nie?
<laughs> Do, do takiej siłowni. Tak, tak, tak.
Yy, ile masz w łapie? czterdzieści trzy, to spadaj, ja tu trenuję, mam czterdzieści pięć.
No.
Yy, to była normalna rzecz. Oczywiście mówię to żartobliwie, ale yy, tak, zaczynałem właśnie w piwnicy i tak jak yy, trening uważam, że był nawet całkiem spoko. Oczywiście było dużo błędów tam
A skąd brałeś informacje? Bo...
od kolegów i z gazet, które miałem i ze starego Flexa, Muscle and Fitness jeszcze.
A od kolegów, okej. Bo widzisz, no, no to ty, ty zaczynałeś już w czasach, jak już było to wszystko, bo jak ja zaczynałem, to nie było żadnych gazet. Ja pamiętam, że, że pierwszą gazetą, znaczy taką informację, którą w ogóle była, to była taka gazeta Atleta, nie wiem, czy kojarzysz.
No pewnie, że kojarzę.
No to ja tam chyba, nie wiem, z, z dwa numery albo z trzy tylko mi się takie udały, udało zdobyć. W kiosku Ruchu to się kupowało i tam było oczywiście część było o podnoszeniu ciężarów, o czymś tam jeszcze i taki był zawsze dodatek na końcu kulturystyce. No i tam wiadomo, jakieś programy treningowe były i tak dalej, no więc jakby stąd korzystałem, nie? Jeżeli chodzi, chodzi o jakąś tam wiedzę.
No.
Nie miałem żadnych kolegów, którzy wyglądali jakkolwiek, bo ja zaczynałem trenować na budowie, moi rodzice się budowali, jakby na tej budowie sobie odlałem takie betonowe, że tak powiem, odważniki i to, co wyczytałem i widziałem na obrazku w gazecie, to to starałem się robić.
O, odważniki.
Oczywiście to było, było zupełnie absurdalne, bo tam miałem taką jedną sztangę, którą robiłem tą samą sztangą bicepsy, klatę, wszystko, bo nie wiedziałem, że to tam trzeba trenować ciężej, więcej podnosić, robić sześć powtórzeń czy dwadzieścia, więc robiłem na przykład, nie wiem, pięć powtórzeń na biceps i robiłem pięćdziesiąt powtórzeń tym samym na klatę, wiesz co chodzi, więc to nie miało, <laughs> że tak powiem, no, większego sensu, no ale miałem tylko takie odważniki i koniec, a nie miałem kogo zapytać, nie?
No, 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 no. Sens.
Natomiast później, tak jak mówisz, że tam był Flex i, i Masen, to jeszcze później była taka gazeta Jacek.
Nie wiem, czy kojarzysz?
Tak, no ale to Polska, nie? Ja mówię o amerykańskich gazetach.
Ja, tak. No, Jacek Jabłoński, bo atleta też był polski, potem jego wycofali, potem był Jacek, to była gazeta Jacka Jabłońskiego, takiego bardzo dobrego kulturysty w latach osiemdziesiątych, tak, w osiemdziesiątych czy dziewięćdziesiątych, no, tak, i taty Pawła Jabłońskiego.
Taty Pawła zresztą.
I potem dopiero nas, nastała ta era tych zagranicznych czasopism, że Muscle Fitness, Iron był taki, nie wiem, czy kojarzysz, Flex, dopiero później Muscular Development i tak dalej, i tak dalej.
Wiem. No, ale y, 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 także wracając do tego, co mówiłem, to właśnie jakby te treningi oczywiście one też nie były super, natomiast najbardziej w tym wszystkim kulała dieta i uważam, że y, brak wiedzy jakiejkolwiek na temat jedzenia wtedy jakby był y, powodem tego, że y, te postępy były bardzo słabe.
To jak jadłeś?
Ja ogólnie y, na przestrzeni dopiero jakby lat, kiedy
No ale ten, ten początek, jak już na przykład byłeś świadomy tego, że, że idziesz na, na trening, że to już wiedziałeś, że to jest trening, yy, to, to jak wtedy jadłeś? No nie, wstawałeś, jadłeś śniadanie, to co mama dała, czy coś myślałeś?
tak, jadłem, jadłem kanapki takie, jakie mama dała.
A, okej.
Najczęściej były to e, dwie bułki z serem i z krakowską suchą, bo bardzo lubiłem. I do tego kakao, takie gorące, mocno posłodzone.
No,
To było pierwsze śniadanie, wiadomo, gdzieś tam później jakaś bułka czy coś tam w szkole, albo drożdżówka e, z mlekiem takim e, tym acidofilnym. Nie wiem, czy też piłeś.
no, no, tak, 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 no.
To, to truskawkowe albo malinowe było super. E, Wiadomo, później gdzieś tam jakiś obiad w domu e, i wieczorem po siłowni e, zawsze były dwa serki homogenizowane i do tego właśnie też jakieś dwie kanapki e, z żółtym serem. I tak wyglądało moje żywienie przez dwa czy trzy lata e, początków moich w ogóle treningów. I nie ukrywam, że no, ta dieta nie była wystarczająca w białko przede wszystkim, e, w- czyli w podstawowy budulec naszych mięśni i te efekty były naprawdę takie, no można powiedzieć, średnie.
No tak, no.
Natomiast y, kiedy już...
I, i to można jakby, jakby zaznaczyć, bo ja też jakby się spotykam z tym, to ostatnio też miałem takiego młodego chłopaka na, na konsultacjach, no chyba osiemnaście albo dziewiętnaście lat, no i rozmawiałem z nim właśnie też jakby o tym, jak zacząć trenować i tak dalej i między innymi ustaliliśmy taką dietę, bardzo szczupły chłopak. Słuchajcie, że ogólnie jednym z największych problemów większości osób zaczynających treningi jest właśnie nawet już nie sama ilość kalorii, którą się dziennie je, co właśnie ilość tego białka. Słuchajcie, naprawdę większość osób jest nieświadoma tego, jak mało tego białka w pożywieniu dostarcza, nie?
Dokładnie.
Bo ja rozmawiam z tym chłopakiem i on mówi, że zje na przykład dwa jajka na śniadanie. Ja mówię sobie, dwa jajka to mają gdzieś około dwunastu gramów białka. Mówię, to jest stanowczo za mało, no trzeba zjeść ich trochę więcej, albo trzeba dodać jakieś inne źródło, żeby tego białka troszeczkę sobie, że tak powiem, podnieść.
No jasne.
Więc na to na pewno zwróćcie uwagę. Słuchajcie, jeżeli już idziecie na tą siłownię, to tak jak Michał mówi, zwróćcie uwagę na dietę, ale w tej diecie szczególnie zwróćcie uwagę na, tą, na to białko, bo ja też wychodzę z założenia, że jak jest chłopak szczupły i tak dalej, to tak czy siak musi mieć nadwyżkę kaloryczną.
Na białko.
Jeżeli ona będzie nawet troszeczkę z lepszych źródeł albo z trochę gorszych, To trudno, tak, dokładnie, ale te białko ma znaczenie, nie?
Nie ma aż takiego dużego znaczenia.
Jeżeli, słuchajcie, często jest tak, że ludzie jedzą na poziomie na przykład, nie wiem, sześćdziesiąt gramów białka dziennie, osiemdziesiąt gramów białka dziennie. Wiem, bo znam takich chłopaków właśnie młodych, którzy tak mało jedzą, bo on nie lubi mięsa, on nie lubi twarogu. Mówi, no ale wypijam, mówi tam mleko na przykład, nie? Albo coś, słuchajcie, no mleko prawie nic sobie nie ma. No, trzydzieści gramów na litr mleka, no więc to jest praktycznie nic.
No.
Zjesz dwa jajka, szklankę mleka, yy, potem co, zjesz na kanapki w szkole i zjesz tam, no, dwadzieścia gramów wędliny.
Z wędliną jakąś. Tak.
No nie, a tam tu bułka, tutaj coś tam, to te węglowodany i te tłuszcze zawsze gdzieś się przemyci. Natomiast tego białka jest niestety stanowczo za mało.
No i, i właśnie ten niedobór tego białka był powodem, e, dlaczego ta moja sylwetka, no niestety nie rozwijała się tak, jak mogłaby się rozwijać. E, I później e, poznałem już, zmieniłem siłownię na taką, można powiedzieć, bardziej profesjonalną, e, już nie w piwnicy.
Czyli już nie w piwnicy.
E, I tam poznałem takiego chłopaka, e, Darek Rzeźbiarz na niego mówili.
Aha.
Wyglądał, rzeźbę miał niesamowitą, słuchajcie, naprawdę, e, no jak dla mnie na tamte czasy był wzorem idealnym do naśladowania kulturystycznego. I on właśnie co chwilę chodził i jadł albo jakieś serki wiejskie, albo właśnie jakieś piersi z kurczaka i w ogóle. Dodam, że jakby później tam po latach też jak rozmawialiśmy, bo się znamy do dziś jeszcze, Darek jest, chodzi po tym świecie i wygląda cały czas bardzo dobrze. Sportowy świr. To powiedział mi, że on generalnie pozwalał sobie wtedy na takie jedzenie, bo też gdzieś tam jakieś czasami ciastko u niego widziałem czy coś, mimo tego, że ta dieta była dość taka naprawdę restrykcyjna, to on mi mówił, że on ciężko pracuje fizycznie i że on te kalorie i tak przepala.
Mhm.
I naprawdę była to prawda, nie? Wyglądał bardzo dobrze i on właśnie mi powiedział, że białko to podstawa. Ja mówię, ale co jest to białko? On, no mięso, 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 nie?
Tak, tak.
I jajka. Ja mówię, aha, no dobra. I później mi jeszcze podpowiedział, bo oczywiście no, za mało lata tak człowiek nie był aż taki mocno obcykany, mówi, że są też odżywki białkowe, można je kupić w aptece. No bo wtedy jeszcze nie było tak rozpowszechnionych tych sklepów i w ogóle.
Tak, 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 tak.
Oczywiście były sklepy z odżywkami, ale w aptece można było kupić takie, można powiedzieć, dużo tańsze te białka. Oczywiście one nie były zbyt mocno wartościowe, bo tam było sześćdziesiąt procent białka na sto gramów produktu. Nawet nie pamiętam firmy, która to robiła, bo jeszcze wcześniej oczywiście był Rapid i tamte inne tak, rzeczy, które no, smakowały ohydnie, no ale się piło, no bo wiadomo, też dostarczały białka.
Polwita i Rapid. No tak.
I dopiero później, tak mówię, w wieku gdzieś siedemnastu lat, jak ta moja świadomość na temat tego odżywiania się mocno zmieniła, to dopiero wtedy zacząłem zauważać właśnie ten pozytywny taki wzrost masy mięśniowej, nie?
No, ja, ja to jeszcze pamiętam czasy, kiedy jeszcze nawet nie było sklepów z odżywkami, że jeszcze w ogóle nie było odżywek. Ja dopiero trochę później pamiętam, że w Szczecinie, bo tam w Goleniowie mieszkałem, czy blisko Szczecina, czy Szczecin było takie jakby największe miasto blisko Goleniowa, to tam otworzyli taki sklep sportowy i też właśnie nam sprzedawali odżywki. Ja tam właśnie wtedy pamiętam, że mama mi dawała zawsze pieniądze, kup sobie jakieś spodnie nowe albo coś. To ja wtedy jechałem właśnie do Szczecina i kupowałem zawsze jakąś tam odżywkę i chodziłem w tych spodniach tak długo, aż mi się już zupełnie porwały i tak, dokładnie, więc no, ale wracając jakby do, do tych początkujących, no, myślę, że też y, trzeba powiedzieć, że jeżeli, bo nie chcemy, żebyście te błędy popełniali, co my popełnialiśmy, więc wiadomo, ta dieta i te białko na pewno jest na, że tak powiem, bardzo ważna, bardzo ważną, bardzo ważną sprawą.
Porwały. Oczywiście.
Natomiast druga ważna sprawa, która myślę, że trzeba na nią bardzo mocno zwrócić uwagę, a na którą się do końca teraz nie patrzy, z racji tego, że tych informacji w necie jest zbyt dużo, zbyt wiele, to myślę, że prostota treningu i oparcie się przynajmniej w tym początkowym okresie na podstawach.
Tak. Na podstawach.
Słuchajcie, podstawowe e, ruchy ze sztangą, ze sztangielkami dadzą wam na pewno najwięcej efektów. Na wszystkie maszyny, linki i tak dalej, które są również świetnym jakby narzędziem do budowania mięśni, przyjdzie czas trochę później. Na początku nie musicie się martwić tym, czy, czy ten biceps pracuje optymalnie, czy może troszeczkę bardziej pracuje tutaj, nie wiem, przedramię, czy, czy w czasie jakiegoś tam ćwiczenia na plecy bardziej wam pracuje czworoboczny, czy bardziej najszerszy. Na początku myślę, że najważniejsza sprawa to jest wykonywanie podstawowych ruchów, takich, które będą łączyły pracę wielu mięśni naraz, progresowanie z ciężarem na nich, robienie się coraz bardziej silniejszym na tych ruchach i dzięki temu łatwiej wam będzie zbudować taką ogólną masę mięśniową.
Z obciążeniem.
Dopiero później, im będziecie bardziej zaawansowani, możecie trochę w większym stopniu wejść w jakieś ćwiczenia izolowane, czy nawet ćwiczenia takie wielostawowe, ale na przykład z użyciem właśnie maszyn, czy wyciągów i tak dalej.
Na maszynach.
Natomiast ta baza, tych kilka ćwiczeń, można powiedzieć, takich podstawowych, jest najważniejsza.
No właśnie ja uważam, że podstawowym błędem osób początkujących jest naśladowanie zawodowych kulturystów, którzy mają te podstawy tej bazy masy mięśniowej zbudowanej, tego całego silnego gorsetu mięśniowego, którzy używają tak naprawdę później ćwiczeń w celu, można powiedzieć, takiej dokompletowania sylwetki, czyli tej symetrii sylwetki, a nie jakby tego, żeby cały organizm stawał się duży i silny. I myślę, że pomijanie właśnie tego, o czym tutaj przed chwilą rozmawialiśmy, że tych podstawowych ruchów z wolnymi ciężarami typu przysiady, wiosłowania, wyciskania żołnierskie, jest błędem, bo właśnie te ćwiczenia budują tą podstawę tego silnego koru, tej podstawy struktury wszystkich mięśni i dzięki temu potem właśnie w konsekwencji gdzieś tam progresowania z obciążeniem my możemy notować te przyrosty i później się też skupić na ewentualnie już ćwiczeniach uzupełniających.
Tak, jasne. Tak, często...
Ale mówię, podstawa to podstawa, przysiad, martwy ciąg, wolne ciężary, naprawdę to jest klucz do tego, żeby ta sylwetka była duża i silna.
Mhm. Tak. Często się mówi na przykład, że takie niektóre ćwiczenia, które są bardzo popularne, które kiedyś były bardzo popularne, jak na przykład, nie wiem, wiosłowanie sztangą, że nie są naj, najbardziej optymalne, bo lepiej byłoby to robić na przykład, nie wiem, leżąc na, na ławce albo robiąc wiosłowanie na maszynie i tak dalej. No i faktycznie, biorąc pod uwagę na przykład rozwój tylko na przykład mięśni najszerszych, to jesteśmy w stanie w większym stopniu wy, jakby e, wykorzystać taką maszynę, takiego na przykład jakiegoś dobrego hammera na te najszersze, niż robiąc to ze sztangą. Ale patrząc na tych młodych ludzi, nieraz na siłowni, ja widzę, że oni potrafią na tym hammerze coś zrobić, a dostają sztangę, zginają się w, w pasie i nie mogą nawet utrzymać tej sylwetki w takiej optymalnej pozycji.
Kompletnie nic. No bo pośladek nie działa, dwójka nie działa, brzuch nie działa.
Tak, bo, bo te wszystkie inne mięśnie, które powinny być wzmocnione, nie działają. No i wtedy wiadomo, że taka osoba powie, że nie no, lepsza jest maszyna, bo tutaj nie mogę, bo mam zbyt słabą stabilność w czasie ruchu i tak dalej.
No.
Ale dlaczego? No dlatego, że nigdy tego nie robiłeś. Więc w moim odczuciu jakby na początku podstawy, czyli zróbcie sobie, ja to zawsze tak mówię, żeby zrobić sobie listę kilku najlepszych ćwiczeń, takich właśnie typowych, wielostawowych, starać się dojść w okresach budowania masy mięśniowej do jakichś tam ciężarów, którymi będziecie nimi operowali. Jeżeli jesteście w stanie co okres na przykład progresować, być lepsi, silniejsi w tych ruchach, to gwarantuję wam, że na pewno ten przyrost masy mięśniowej będzie. Oczywiście, jeżeli też dodatkowo optymalnie się odżywiacie.
Oczywiście. To powiedzmy może jeszcze o y, może nie metodach treningowych, tylko o tym, jak ten trening powinien wyglądać w skali tygodnia. Ile jednostek treningowych, y, właśnie jak łączyć ze sobą te grupy mięśniowe, bo ja jestem zwolennikiem tego, żeby na początku y, były to trzy, no maksymalnie cztery treningi w tygodniu i żeby od, od, na początku nauczyć się najpierw wykonywać tych podstawowych ruchów, czyli komponować sobie taki plan, gdzie na każdej jednostce treningowej będziemy jakby angażowali wszystkie mięśnie do wysiłku. Czyli powinny tam być i przysiady, i wiosłowania, i jakieś wyciskania żołnierskie, podciągania na drążku, jeśli ktoś da radę oczywiście. I dopiero później gdzieś tam, w momencie, kiedy my faktycznie już zbudowaliśmy jakąś tam podstawę tej dużej masy mięśniowej, czy takiej masy mięśniowej, która no, jest wystarczająca do tego, żeby gdzieś tam później ukierunkować się, to można wtedy sobie pomyśleć o treningach typu split, czy jakichś innych rozwiązaniach, ale myślę, że na początku, przynajmniej w mojej ocenie, te takie pierwsze tygodnie, czy nawet miesiące mogłyby to być treningi takie stricte angażujące wszystkie mięśnie na jednej jednostce treningowej.
Tak, no ja dlatego najbardziej polecam, jeżeli chodzi o osoby początkujące, dwa takie systemy trenowania. Albo full body workout, czyli robimy jakby całe ciało na, na, na jednej sesji, najlepiej na przykład co drugi dzień, czyli powiedzmy, że te trzy razy w tygodniu, albo ewentualnie taki upper lower, czyli robię jeden, jeden, znaczy jeden dzień poświęcam na górną część ciała, drugi na, na dół.
Na jednej sesji. Na górę, drugi na dół.
Natomiast jeżeli chodzi o taki full body workout, którego jestem mega wielkim fanem, nie jestem za tym, żeby wykonać po każdym ćwiczeniu, znaczy po ćwiczeniu na każdą grupę mięśniową, ale raczej wybierać takie ćwiczenia, które będą łączyły kilka grup mięśniowych, nie?
Łączyły, tak.
Czyli na przykład powiedzmy, ja zawsze proponuję, żeby to robić jakieś, jakieś wypychania, czyli najlepiej takie, które będą tam gdzieś angażowały klatkę, no i wiadomo, to poniekąd trochę barki, jakieś przyciągania, yy, yy, czyli albo jakieś wiosła, albo ściągania w pionie. Często robię też tak, że robię u osób początkujących i ściąganie w pionie, i wiosłowanie.
I tak, bo to są dwa różne ruchy tak naprawdę, nie?
Tak, i do tego zawsze dodaję jakieś ćwiczenie takie, które będzie łączyło pracę bioder i kolan, czyli coś takiego jak na przykład przysiad, ale równym, równie dobrym ćwiczeniem, takim do budowania jakby podstaw, będzie martwy ciąg. Nie? To jest jakbyście zaczęli jakby na, na ruch martwego ciągu, takiego klasycznego martwego ciągu, a przysiadu jest on bardzo mocno zbliżony.
Mhm. Jest bardzo zbliżony
Oczywiście, czyli można powiedzieć, że tak naprawdę taki trening składa się z trzech, czterech ćwiczeń i ewentualnie na koniec mogę sobie tam dorzucić na jednym treningu full body workout jakieś ćwiczenie typowo izolowane na przykład na boczny akton barków, na innym na przykład na biceps, na triceps i tak dalej. Ale tą bazę bym opierał ra-, raczej na tych trzech, czterech, no góra tam pięciu ćwiczeniach. Słuchajcie, w ten sposób się robi naprawdę najlepszy progres i masowy, i siłowy. Dzięki temu też, że trenujecie częściej poszczególne grupy mięśniowe, robicie różne ćwiczenia, a czasami niektóre ćwiczenia można również po-, powtarzać, łatwiej jest jakby się zaadoptować do danego ruchu i ten wzorzec ruchowy, który będzie często powielany, sprawi, że też ta siła wam będzie łatwiej szła, a ta siła będzie w większym stopniu potem się przekładała na lepsze przeciążenie tych mięśni, czyli ten, ten taki, można powiedzieć, kluczowy czynnik, jeżeli chodzi o wzrost masy mięśniowej.
czynnik.
Oczywiście teraz powiecie, że napięcie mechaniczne to jest jakby to jest to, ale wiadomo, że jeżeli dodatkowo zwiększamy obciążenia i trenujemy gdzieś tam blisko upadku mięśniowego, coraz to większym ciężarem, to cały czas ten bodziec jest coraz większy, dzięki temu ta adaptacja w postaci wzrostu masy mięśniowej jest, jest lepsza.
No i właśnie, tutaj teraz doszliśmy, bo powiedziałeś o, trochę o ciężarach i o tym napięciu mechanicznym. No to teraz doszliśmy do punktu, gdzie warto by było powiedzieć o zakresach powtórzeń. I tutaj w moim odczuciu warto jest sobie zmieniać i jakby trochę kombinować z tymi zakresami powtórzeń, nie w obrębie, mówię nawet jednej jednostki treningowej, ale sobie periodyzować te czasy trochę, że na przykład, nie wiem, cztery tygodnie robię na trochę niższych zakresach, na wyższej intensywności, potem cztery tygodnie na trochę większej objętości, czyli mniejszy ciężar, trochę więcej tych powtórzeń, żeby jednak ten, te, te mięśnie dostawały trochę inny bodziec, ale jednak cały czas starałbym się, żeby być w miarę blisko tego upadku mięśniowego z tym tak zwanym R I R-em chociaż trzy. Wiem, że dla większości początkujących będzie to czarna magia, bo chodzi tutaj o ten stosunek wykonywania powtórzeń blisko upadku, czyli do niemożliwości wykonania ostatniego powtórzenia. To ja zawsze polecam jakby moim tam podopiecznym, żeby robili tak. Jak widzisz, że spowalniasz dość mocno to powtórzenie, które jest dla ciebie już dość ciężkie, to znaczy, że zaraz nie będziesz mógł wykonać kolejnego. To to jest ten moment, kiedy już mógłbyś odłożyć sztangę, poczekać, zrobić kolejną serię i na kolejnej jednostce treningowej na przykład zwiększyć trochę obciążenie. O nie wiem, pięć procent, ile, ile możesz, tak żeby zachować tę samą liczbę powtórzeń. To ja, ja, ja tak polecam moim podopiecznym.
No, ja, ja patrzę na to w ten sposób, że ogólnie zależy, jaka jest ta osoba mocno zaawansowana. No bo wiadomo, że jeżeli ktoś to jest tam zupełnie początkujący, no to ciężko sobie wyobrazić, żeby osoba, która nie ma żadnego stażu na siłowni, robiła na przykład serię po sześć powtórzeń i żeby była w stanie w jakikolwiek sposób nad tym panować. To, to wtedy jest ten ciężar trochę za duży.
Panować, oczywiście.
Myślę, że powtórzenia na, począt- na początku przygody, że tak powiem, z siłownią na poziomie dziesięciu do dwunastu powtórzeń są jakby najlepsze, bo raz, że jest ten ciężar w miarę duży, a dwa, że jest na tyle mały, że jesteśmy w stanie bardzo mocno go kontrolować technicznie.
To jest okej.
Natomiast jeżeli chodzi jakby o dobór ciężarów jakby z serii na serię i o to, to co powiedziałeś, że trenowanie blisko upadku, to ja też wychodzę z takiego założenia, że osoby początkujące, które nie operują bardzo dużymi ciężarami, mogą po jakiejś tam na przykład jednej serii, nawet wstępnej, wykonać kilka serii tym samym ciężarem, ale dobrać sobie tak ciężar, żeby tylko ta ostatnia seria była zakończona niepowodzeniem.
Niepowodzenie.
Czyli może powiedzieć tak, że jeżeli robię trzy serie na przykład po dziesięć powtórzeń i w trzecia seria mi się nie uda, no to tak jak powiedziałeś, ten R I R na pewno jest tam niewielki. Podejrzewam, że jedno, dwa powtórzenia jest pewnie w rezerwie w pierwszej serii, w pierwszej dziesiątce, w drugiej pewnie jest jedno powtórzenie w rezerwie, a te ostatnie się nie uda.
Dokładnie.
Jak się udało trzy serie zrobić po dziesięć, to jest jakby taki znak dla początkujących, żeby dołożyć sobie obciążenia.
Żeby dołożyć.
Myślę, że jest to taka jedna z najfajniejszych, najprostszych metod progresji, czyli po prostu stała, stałe obciążenie we wszystkich seriach i oczywiście dzięki temu jakby, jeżeli osiągamy górny zakres powtórzeń, zwiększanie obciążenia. Słuchajcie, bardzo istotne jest też to, że nie może być tych serii bardzo wiele na ćwiczenie. Bo jeżeli na przykład robimy tym samym ciężarem, nie wiem, pięć albo sześć serii po dziesięć ruchów, to na pewno te pierwsze dwie, trzy serie są bardzo słabe, bo ten Ta odległość, ten R I R będzie tak duży, będziemy tak daleko od upadku mięśniowego, że nie będzie to nam za wiele dawało.
Nie będą takie efektywne, no.
Dlatego ja, ci co mnie znają, wiedzą, że jestem ogólnie jakby zwolennikiem robienia niewielkiej ilości serii roboczych, natomiast oczywiście mówimy tu o osobach bardziej zaawansowanych, natomiast u osób takich początkujących, średnio zaawansowanych często stosuję metodę właśnie stałego obciążenia, bo łatwiej jest, że tak powiem, zliczyć te powtórzenia, że tak powiem, stymulujące, jeżeli jesteśmy blisko upadku, a jesteśmy na stałym ciężarze, jeżeli tych serii oczywiście nie jest za wiele na, na ćwiczenie.
Jasne. A masz jeszcze jakieś takie tipy dla osób początkujących? Takie twoje gdzieś, które e, mogłyby się wydawać mało istotne, a w twoim mniemaniu e, dużo wniosły na przykład, albo dużo wnoszą e, u twoich podopiecznych.
Słuchajcie, ja to, co jeszcze bardzo mocno pilnuję, to to, żeby zawsze plan treningowy był w stu procentach wykonywany i żeby dać sobie czas na realizację tego, tak, tego planu.
Jego realizację, tak.
Jeżeli coś komuś oczywiście nie wchodzi, jakieś ćwiczenie komuś nie leży, to często wymieniam na przykład takie ćwiczenia, ale nie ma czegoś takiego, że ten trening się zmienia intuicyjnie, bo na przykład znudziło mi się wyciskanie sztangi, to zrobię sobie sztangielkami albo zrobię sobie na hamerze i tak dalej. Tak jest, jest oczywiście taka tendencja, że ludzie mówią, że teoretycznie nie ma to do końca znaczenia, bo skoro napięcie mechaniczne jakby jest najważniejsze, dochodzę do upadku mięśniowego i na maszynie, i na sztandze, to tak naprawdę nie ma znaczenia, liczy się ilość serii roboczych i ta objętość, ilość powtórzeń stymulujących jest podobna, więc jest, jest ok.
Serii, tak.
Natomiast w moim odczuciu w praktyce jest jednak tak, że jak robimy jedno ćwiczenie, to lepiej się tego ćwiczenia trzymać przez jakąś dłuższą, dłuższy okres czasu, poprawiać się, optymalizować ten ruch i tak dalej i dzięki temu więcej z niego wyciągniecie. Ty powiedziałeś o zmianie ilości powtórzeń. Uważam, że na przykład lepiej jest zmieniać ilości powtórzeń w tych samych ćwiczeniach, niż zmieniać, z nich zmieniać same ćwiczenia.
Nie, same ćwiczenia, oczywiście.
Oczywiście. Tylko tak jak powiedziałem na początku, u początkujących raczej stosuję y, coś takiego, że trzymam się y, mniej więcej stałej ilości powtórzeń, no bo wychodzę z takiego założenia, mówię, że te piątki, szóstki nie ma sensu robić, a znowu gdzieś tam powyżej dziesięciu, dwunastu powtórzeń myślę, że to jest ciężar zbyt mały, żeby taki prawdziwy na przykład upadek mięśniowy osiągnąć w danej grupie mięśniowej, bo nie ma tego czucia mięśniowego, nie ma tego, tej, takiej kontroli u osoby początkującej, nie? Natomiast u zaawansowanych jak najbardziej. Lubię pracować na dużych zakresach powtórzeń, na małych zakresach powtórzeń i po środku.
Ja tutaj mówiłem, miałem na myśli po prostu różnorodność zakresów, ale nie, że schodzenie tam poniżej sześciu, bo no wiadomo, że u osób początkujących jest to wręcz no niemożliwe, bo tak jak zauważyliśmy, i układ nerwowy, i jakby my nie jesteśmy nawet przyzwyczajeni do tego ruchu, więc wiadomo, że to będzie bardziej walka z układem nerwowym i z zapanowaniem nad ciężarem, niż z walka z mięśniami.
Mhm.
Także
Tak.
Poza tym właśnie to, co jest jeszcze też ciekawe, pamiętajcie, że jeżeli robicie często te same ćwiczenia i robicie cały czas taką samą ilość powtórzeń, to ta stagnacja jest dużo szybsza.
Szybsza.
Więc jeżeli na przykład robicie w tygodniu, powiedzmy, nie, full body workout i robicie na przykład przysiad trzy razy w tygodniu, raz robicie szóstki, już mówię o takich troszeczkę bardziej zaawansowanych ludziach, to powiedzmy raz robimy szóstki, raz robimy dziesiątki, a raz tam robimy na, na przykład, nie wiem, piętnaście albo dwadzieścia ruchów.
Tak, tak.
To może się okazać, że te szóstki gdzieś tam staniemy po drodze, ale na tych na przykład dwunastkach czy na tych dwudziestkach będziemy cały czas progresować. Dzięki temu jesteśmy w stanie trochę oszukać ten organizm i dalej pójść do przodu.
Pójść do przodu.
Więc ja jak najbardziej jestem za tym, żeby zmieniać zakres powtórzeń. Zresztą ci, co mnie znają, wiedzą też, że ja jestem wielkim fanem jakby robienia tych back-off setów w różnych zakresach powtórzeń.
Za powtórzeń, tak.
To też ma na tej samej, yy, znaczy to jest jakby na tej samej zasadzie, że tak powiem, że albo robię progres na tych małych zakresach, a czasami robię na tych, na tych większych, więc jak najbardziej, ale myślę, że to jest temat na inną rozmowę, tak.
Albo na ciężarowy. Kolejny odcinek
Reasumując, pamiętajcie, nie zmieniajcie ćwiczeń przez dłuższy okres czasu, trzymajcie się planu i pamiętajcie, żeby ten plan był prosty, oparty na dobrze znanych wszystkim podstawowych ruchach.
planu. Bardzo ważna rzecz. Pamiętajcie, żeby budować gorset mięśniowy, bo to jest podstawa, to wam się później przyda, e, nawet nie mówię w sporcie, ale w zwykłym życiu, bo jak macie silny poślad, całą tylną taśmę, core dobrze zbudowany, to e, nie będzie problemu, żeby telewizor, nie wiem, wyciągnąć z szafy czy e, przepchać samochód. E, Także, e, a jeżeli chodzi o dietę, to oczywiście główny nacisk tutaj kładźcie na e, białko, bo to jest budulec naszych mięśni i ono powinno być w odpowiedniej ilości. I nie bójcie się jego jeść.
Czyli, tak, czyli można powiedzieć, że musicie kontrolować i trening, i dietę.
Tak jest.
Musicie wiedzieć, co trenować, musicie wiedzieć, co jeść. I taka puenta na koniec.
No i musicie wiedzieć, że najlepsze materiały lądują zawsze na kanale S F D na YouTubie, dlatego włączcie sobie powiadomienie o nadchodzących materiałach i oczywiście subskrypcję naszego kanału. Pozdro!
Pozdro.